Witam kochani, dzisiaj będę robiła muffinki jagodowe. Mam mrożone jagody, to użyję mrożonych. Mam 350 gramów mąki, już przesiałam ją. Kubek mleka, powinna być maślanka, ale nie mam, dlatego zakwaszę mleko sobie cytrynką. Mam troszkę cytrynki, żeby zakwasić mleko.
No i zaraz będzie.
Pół kubka cukru, 2 jajka, już roztrzepałam jest, i 120 gramów miękkiego masła. Łyżeczka sody oczyszczonej, łyżeczka proszku do pieczenia i łyżeczka wanilii. I to wszystko, co będzie mi potrzebne. No to za chwilkę zaczynamy. Zacznę od utarcia masła z cukrem. Teraz muszę to zrobić, utrzeć na masę. I dodam mleczko, jajka, wszystkie mokre składniki. A później dodam dopiero mąkę z proszkiem, z sodą i jagody. Najpierw muszę utrzeć to dobrze. Teraz wleję jajka, 2 jajka. No i tak chwilkę wyrobię. Dodam troszkę mąki, bo masło się przykleiło do brzegów, a jak dam mąki, to wszystko ładnie się odklei. Tak, muszę dać troszkę mąki. Tak, chcę, żeby to masło ładnie się wyrobiło. Nie za mocno, bo mąka będzie fruwała.
No, no, mąka zaczęła fruwać.
Tak, nie.
Nie za mocno.
No tak, niech troszkę się pomiesza. Dalej mąkę. I trochę mleka.
Trochę mąki, trochę mleka.
Tak, tak. Lepiej się tak wyrabia, wiesz?
No ja się nie znam, kochanie.
Tak, lepiej tak się mi, bo obserwuję, bo może być za dużo mleka albo za dużo mąki, a tak to wiem, jaka gęstość ma być.
Ja tylko patrzę.
No i tak po kolei muszę zużyć tą mąkę.
I mleka, czyli za chwileczkę.
Tak po kolei wlewam. Dodam troszkę wanilii. O, łyżeczkę. I zobaczę, czy to mleko jeszcze wleję, zobaczę, jaka będzie gęstość. Tylko odrobinę, nie dam wszystkiego. Troszkę zostawiłam, bo w przepisie powinna być maślanka. Maślanka jest gęściejsza, prawda? To troszkę mleka tam zostało, niedużo. Wymieszam i dodamy jagody. Duże. Na razie dam kubek, ale...
O, coś tam wpadło, takie białe coś.
A co to było?
One takie w środku, tak, pokaż.
Jagódka przekrojona, biała w środku, widzisz?
Tak, one są białe w środku, nie jak takie polskie, takie.
No zobaczę, czy dam więcej.
Podobne w smaku.
Ale już jagódki dam, jak już przestanę, tylko wymieszam tą szpatułką, już nie będę miksować, bo je by rozdrobniło.
Wsypuję teraz borówki. A, po naszemu jagody. My na to mówimy jagody.
Jagody. W Kanadzie zbierane także to są kanadyjskie jagody.
Nazywają się niby amerykańska borówka, a to są dla nas jagody. Wszystko ładnie wymieszam. A może jeszcze dodam troszkę. Patrzę właśnie. A, jeszcze wsypię.
Dosyć, dosyć.
Tak, ja lubię. Jeszcze wsypię troszkę.
A ja jedną ukradnę.
Dobrze. No zjedz, spróbuj.
Jeszcze zamarznięta, ale czemu nie?
Czemu nie? Właśnie, jak lubisz.
Lubię jagody, są zdrowe. Chociaż te są mniej zdrowe jak polskie, ale zawsze coś mają.
Będą takie, kolor miały taki troszkę inny, no bo są mrożone dlatego.
Nie szkodzi.
Ale no teraz będę je nakładała do foremek. Nie muszę dokładnie tak mieszać, bo ciasto było wymieszane. Ja teraz przesunę i przyniosę moje foremeczki. Oto wyłożone papierkami. I będę nakładała porcje. Na razie nałożę po jednej łyżce, ale muszę łyżeczkę sobie wziąć, żeby to zdejmować, bo dosyć gęste jest ciasto, takie ma być. Tylko sobie łyżeczkę wezmę.
Mamy dużą łyżkę.
No i żeby zdjąć właśnie.
Pomagamy sobie mniejszą łyżeczką.
O tak, ponakładam wszystkie.
I ściągnąć. I te wszystkie.
Piekarnik nagrzał się na 185 stopni. Teraz wkładamy do pieca na 25 minut. Muffinki idą na 25 minut do piekarnika. Czas minął. O, chyba jeszcze potrzeba im, ale ja zawsze sprawdzam. Mam taki sobie drucik.
No. No tak jeszcze bladawe troszkę.
O, bladawy, ale wiesz co? Drucik suchy. To jeszcze tylko je przerumienię. Jeszcze dam im 2 minutki.
Tak, żeby ładnie wyglądały.
2 minutki jeszcze. Na pewno są gotowe.
Sekundy nieważne, ważne, żeby bułeczki były, znaczy te muffinki były udane.
Muffinki. Gotowe.
Pięknie wyglądają.
Tak.
Okej.
Są gotowe. Są gotowe.
Polecam teraz do ostygnięcia.
To nie, no teraz muszą sobie jeszcze sprawdzę. Na przykład tą dużą sprawdzę. Tak, suchy patyczek. Drucik.
Drucik, kochany.
Drucik.
No i teraz trzeba je wyłożyć.
Niech sobie ostygną. 5 minut i wyłożę na praszkę. Muffinki sobie teraz przestygną, ale chcę je troszkę posypać cukrem pudrem. Podałam mniej cukru, to dlatego można troszkę z góry opruszyć.
I od razu piękniej wyglądają.
Tak.
Tak, tylko troszeczkę.
O, i to wystarczy. Tylko troszkę, nie za dużo.
Dla ozdoby i
Tak, tylko tyle.
dla kalorii.
Wystarczy. No i za chwilę ostygną, będziemy próbować. Oto nasza babeczka, mafinka, przestygła.
Muffinka po polsku.
Muffinka. No, a babeczka z jagodami.
Po angielsku muffins.
Tak, babeczka z jagodami do kawusi.
No, próbuj. Ja dzisiaj nie mogę próbować.
Dobra, do porannej kawusi pycha.
Czyli przepis dobry.
Dobry.
Udany.
Babeczka pyszna.
Możecie robić takie babeczki.
Na razie, kochani, smacznego, wesołych.